Powitajcie, moi drodzy, jestem Disowskyy, mam dla was świetną wiadomość. Otóż w piątek o 18:00 odbędzie się livestream. Jeżeli chcecie razem ze mną pograć w Armored Warfare na tym livestreamie, bądź dostać darmowe czołgi do tej gry, to teraz mnie uważnie posłuchajcie. Najpierw zanim wam wszystko wytłumaczę, to chciałem wam powiedzieć, że w opisie tego filmu jest link do Armored Warfare. Zachęcam was do pobrania tej gry właśnie z tego linku, bo to jest oczywiście mój reflink. Są dwa sposoby na wygranie czołgu. Pierwszy jest taki: ściągacie grę z linku w opisie, robicie sobie konto z nickiem wasz nick oraz dopisek SZ, żeby było wiadomo, że jesteście shopami Disowskiego, ok? I robicie screena takiego ekranu, jaki teraz widzicie na waszych monitorach, czyli po prostu z waszego garażu, żeby był widoczny wasz nick. Następnie wysyłacie tego screenshota na mail, który tutaj macie. Pierwsze 10 osób, które wyśle mi tego maila z takim screenshotem, dostaje od razu z miejsca czołg. Drugim, prostym, o wiele łatwiejszym sposobem jest oczywiście napisanie w komentarzu pod tym filmem "Chcę darmowy czołg". Później wylosuję poprzez program do losowania osobę, która by ten czołg chciała. Tych czołgów również jest 10 i twórcy gry powiedzieli mi jedno, że jeżeli dobijecie 10 tysięcy łap w górę, to dadzą mi jeszcze dodatkowe 20 czołgów do rozdania już na samym live streamie. Mam nadzieję, że wam się taki deal podoba i będziecie ze mną chcieli sobie pograć jak za dawnych czasów WOTA, bądź jak ostatnim razem na Gmodzie. Jak widzicie, nie mam żadnego zboostowanego konta, więc tutaj nie wchodzi w grę to, że dostałem od twórców gry jakieś konto z milionem cashu, milionem złota i tak dalej. Oczywiście tak nie jest. Jak widzicie, dobiłem sobie tutaj do drugiego tieru. I tak szybka jeszcze jedna informacja. Jeżeli chcecie sobie ze mną razem pograć, to polecam wam dodać mnie do znajomych już teraz, żeby później na live streamie nie trzeba było marnować czasu na dodawanie ludzi, żebyśmy mogli od razu przejść do gry, bo tutaj jest możliwość zrobienia sobie prywatnego meczu, na którym będziemy mogli sobie pograć. Ja jeszcze nie ściągnąłem pełnego klienta gry, dlatego jeszcze to nie jest u mnie dostępne, ale oczywiście na live streama już będę przygotowany z tym. Oczywiście, żeby szybko zrobić drugi tier, wystarczą 4 mecze, a to jest nawet mniej niż pół godziny roboty. Pierwsze co robicie, to wybieracie jeden sobie z tych dwóch pierwszych początkowych pojazdów, klikacie PvE, czyli Player versus Environment, i gracie sobie gracz na NPC. I teraz wam pokażę, jak szybko to zrobić. Ja gram właśnie teraz pojazdem lekkim, bo jest o wiele bardziej mobilny niż oczywiście na przykład taki Patton 48, który zanim dowlecze się do punktu zboru, to minie już sporo czasu. My już dołączamy do misji, dlatego zaraz będziemy mogli już to na żywo pokazać. Naszą dodatkowym celem jest rozwalenie 5 pojazdów.
Welcome to the desert, Black Company.
Możemy powiedzieć, że to są pojazdy z ropą od ISIS.
The PLM sprung a surprise attack on us and took over the refinery.
Oczywiście gramy na trybie PvE, gdzie jest tu wielu lapsów, nubków, czy jakbyście chcieli to nazwać.
You're gonna help us take it back. We need to take the refinery.
Oczywiście każdy, kto gra pierwszy raz w tą grę, warto, żeby sobie na PvE poszedł, żeby mniej więcej poznać mechanikę gry, żeby nie przeszkadzać ludziom na player versus player, tak jak ja bym to zrobił, bo ja oczywiście grałem już na PvP, żeby po prostu to przetestować i powiem szczerze, że wolę jeszcze trochę sobie poćwiczyć na botach, żeby w miarę grę tutaj ogarnąć.
Otherwise, the PLM will control oil prices for the entire region. I don't recommend the front door. Good luck.
My oczywiście mamy bardzo łatwy cel, musimy zniszczyć tutaj kontrabandę, czyli praktycznie musimy jej zajmować, czyli wystarczy, żebyśmy z daleka już ją tutaj zaliczyli.
Identify target. Looks like the PLM had a backup plan to escape with supplies.
Tam jest kolejna. Już rozwaliłem dwie kontrabandy. Ja oczywiście raszuję tutaj, co na gracz na gracz byłoby głupotą, ale na komputer to nie jest jakiś jakiś wielki grzech.
If you take them all out, I'll throw in a bonus.
Dlatego wam pokażę, jak bardzo, bardzo, bardzo szybko ten tier zdobyć. A pierwsze co od razu na tej mapie akurat lecimy w tą stronę. Nasi sojusznicy z pewnością zajmą się pobliskimi czołgami. My oczywiście tu, jak zobaczycie, mamy już kogoś, na kim możemy użyć trochę naszej broni. Oczywiście bez reloadowania udało się go rozwalić. My nie chcemy jednak szybko zginąć, dlatego się tutaj za tym mostem ustawię i szybko pozbędę się czołgów i pojazdów lekkich, które tutaj osłaniają miejsce, którym jest ten punkt zboru, który tam jest na samym końcu. Ale jako że jesteśmy daleko, to czołg nam przeciwnika, czy tam pojazd, jakim on się porusza, za dużo nie zrobi. Oczywiście musimy celować w punkty na celowniku, które są oznaczone jako zielono. Na czerwono po prostu to nam nic nie da, będziemy mogli atakować, ale po prostu będziemy rykoszetowali tutaj. No, już tutaj kolejny czołg zniszczony i bardzo szybko tu się akurat punkty zajmuje, dlatego ja tu już sobie za chwilkę tam dojadę do końca. Tu gdzieś jeszcze jakiś czołg przeciwnika był, bo nie chcę trafić tak, żeby czołgi od razu
Identify. Hostile tank.
jakieś nas tutaj obrobiły, więc teraz tylko już tu sobie powoli przejdę. Tego akurat się za bardzo nie boję, on mi malutko damage'a tutaj zada, więc nie trzeba się go obawiać.
Identify.
Ważne tylko, żeby nasi sojusznicy w miarę tam wykonali dodatkowe cele. Jak ich nie wykonają, no to trudno. Nie będzie z tym większego problemu, nie będziemy musieli się tam jakoś wielce o to martwić. No tego to akurat bym już tutaj troszkę pounikał, ale udało się go szybko zniszczyć. Oczywiście pojazdami z pierwszego tieru tak szybko wam nie pójdzie, ale na potrzeby odcinka
All right, Black Company, you're in position. Hold for air support.
postanowiłem, że będziemy właśnie tak, oczywiście nie mogę tak tyłem sobie stać do tego czołgu, który tam jedzie.
Incoming hostiles.
Ale myślę, że jak tylko przeładuję, to będę w stanie go od razu rozwalić. Tam już w moją stronę coś jedzie, bo NPC-ty zazwyczaj, kiedy dojedziemy do punktu zboru, zazwyczaj NPC-ty już wtedy wszystkie kierują się w naszą stronę. Poczekajmy, aż troszkę zmniejszy się celownik. Teraz jeszcze niech tylko ten czołg się wysunie jakoś, bo on jedzie za osłoną, ale już go mam, już go mam.
Good work. That should slow them down for a while.
Już jest mój i już prawie jest martwy. Szkoda, że on się nie może tutaj podpalić. Gdyby się dało, to byłoby o wiele lepiej. Niestety, jak widzicie, no mam tutaj niezręczną sytuację, ponieważ czołgi przeciwnika tutaj mnie oblężyły, ale 30 sekund i zaraz będziemy mieli z głowy. Byleby tylko nasi sojusznicy szybko dotarli na miejsce, bo im więcej osób oczywiście będzie w naszym punkcie zboru, tym lepiej dla nas. Będzie mniej roboty, nie mogę go inaczej trafić niż przez właśnie Takie rykoszetowanie. O! Tutaj było idealne miejsce, żeby go rozwalić. Tu już od prawej mi jedzie chyba lekki, nie, to ciężki, już ciężki jedzie do nas. Ale mam jeszcze sporo życia, więc się jakoś wielce nie martwię o to, czy on mnie rozwali. On tutaj zraszował niepotrzebnie i już od boku prosto w gąsienicę i go nie ma. Tam jeszcze jest jeden czołg, ale fajnie byłoby, gdyby wszyscy już tutaj podeszli. Punkty dodatkowe są zrobione, dlatego jesteśmy już praktycznie gotowi do zakończenia misji. Tylko żeby oni wjechali w ten punkt, to troszkę szybciej nam to pójdzie, bo im więcej czołgów, tym szybciej to idzie. No jak widzicie, od razu już 5 sekund do zakończenia. No i mam nadzieję, że przekonałem was do tego, żeby pograć sobie razem w Armored Warfare. Mam nadzieję, że ściągniecie do tego czasu grę.
Well done. We've retaken the refinery.
Link macie w opisie. Zachęcam do ściągania i do zdobycia darmowych czołgów.
Enjoy your payday.
Powodzenia już na live w piątek, godzina 18. Nie zapomnijcie.